Telewizor Philips PUS7502. Wyposażony w trójstronny system Ambilight, który rozpoznaje kolory na ekranie i emituje podobne podświetlenie po bokach i nad telewizorem. Ekran z rozdzielczością 4K Ultra HD wpływa na wyraźne odwzorowanie nawet drobnych fragmentów i detali obrazu. A procesor P5 cyfrowo optymalizuje obraz, tak by uzyskać głębię i naturalność kolorów, także płynniejsze wyświetlanie ruchu. Dzięki platformie Android TV telewizor współpracuje z urządzeniami z systemem Android i iOS oraz umożliwia korzystanie z aplikacji ze sklepu Google Play Store, baz filmów oraz innych materiałów. Przednie i tylne głośniki z systemem DTS HD Premium Sound podnoszą słyszalność zarówno głównych dialogów, jak i dźwięków tła. Smukła obudowa wykonana została z odpornego na uszkodzenia aluminium z metalicznymi wykończeniami. Philips PUS7502. Niezwykle smukły telewizor 4K z systemem Android TV.